Siemanko widzowie, dzisiaj jest to specjalny odcinek. Co tu mówić? Będzie legenda i może będzie druga legenda. Dzisiaj przedstawiam was kanał gier. Pozdrawiam widzów, co nie subuje, subować mnie. Oczywiście jak kto chce, zostawić lajka pod filmem, napisać komentarz pod tymi najlepszymi, będę stawiał serduszka, a może i nawet zalajkuję. Przechodzimy do otwierania. Tutaj nic nie było. Jak widać wbiłem, choć i tak tutaj miałem więcej, bo sezon się skończył i mi odjęło. Tutaj będzie jeszcze taka, ale ta chyba jest najważniejsza. O, tutaj mam max level, wybieramy. Zobaczymy, co się stanie, doda mi kilka kasy. Tutaj weźmiemy golema, bo trudno go zdobyć. O, fireball, bo więcej ludzi jego zbiera. I już widać, że mamy legendę. Ja zamykam oczy. Jakie to są legendy, wy już widzicie, ja nie widzę. Odwróciłem sobie telefon i odwracam. No to słabe. Choćbym wolał. A! I niedługo się pojawi nowy odcinek. Tutaj nic nie ma. Jedną walkę wygrałem, jedną przegrałem. Tutaj mu damy te zapy i wystawimy legendę, jaką chcę. Taka i to. No, powinni dać. Chyba że elektro. Piszcie w komentarzach, gdzie jedziecie na wakacje. Może już byliście. To napiszcie, jak byliście już, gdzie byliście. I siemka.